W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. O Maryjo, moja umiłowana, pragnę być przy Tobie i dziękować Ci za łaski mi ofiarowane, za Twą cudowną opiekę nad każdym z nas. O Maryjo, Twa bezgraniczna miłość każdego dnia ogarnia nas. Jakże jestem szczęśliwy, bo poprzez moje serce Twoja matczyna miłość przepływa. Miłość jak zdrój kryształowy, który umacnia i uzdrawia. O Maryjo, nie opuszczaj nigdy nas. Ty rozpalaj w nas tę miłość. O Maryjo, bądź z nami w każdy czas.